Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. No przepuśćcie nas, my chcemy ten reportaż stąd puścić. A czyj to ciągnik jest? Ale czyj ten ciągnik? No przecież ja was chcę w eter puścić, to co robicie. Ja nawet wywiad z przewodniczącym strajku robiłem waszego. A pierdolę. Rządca nieruchomości. No, nie chcą puścić.
Chociaż więcej materiału!
No ale ja mówię, no ja przecież chcę puścić ten materiał na eter, nie? Bo przecież ja nie, na żywo nie puszczę.
A to nie da rady chodnikiem przejechać?
Ja już tam jechałem, tam jakiś wariat stanął i wariacje i skutecznie zdjęcia robił wariat. No niestety. Niestety, kurwa, cyrk jest. Nie można pojechać, bo blokują tutaj, blokują rolnicy drogę. Pomorska Telewizja Narodowa, a wy coś macie do powiedzenia?
No, nas nie nagrywać tylko.
Nie. Pomorska Telewizja. No jak nie? Jesteście na terenie publicznym. To nie ma RODO, na ulicy nie ma.
Oglądamy.
To za durnie. Kurwa, no przecież dwa samochody mogą puścić, nie?
No, ale no to kurwa, już swoje zrobili.
Ale ja jestem telewizja, ja chcę reportaż z tego pokazać w telewizji, a oni nie dają, no. Sami głupi. Młodzi głupi. No tak wygląda strajk rolników. No mają rację, obierają się o swoje, a nie. To nie, to się... Także pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk. Jedziemy.